Dzień dobry, dzisiaj chciałbym Wam o coś powiedzieć o cenach domów, o domach tutaj w Vancouver, o tym, czy kogo stać na takie domy. Jak nie wiem, niektórzy może wiecie, Vancouver przez ostatnie kilka lat stał się mekką dla inwestorów zagranicznych, przeważnie z Chin. Chińczycy nagminnie wykupują domy tutaj w Vancouver, dlatego że lokują zarobione czy niezarobione, czy uczciwe, czy nieuczciwe pieniądze w Chinach, bo nie są pewni, co będzie w Chinach, jaka może być sytuacja, dlatego próbują lokować te pieniądze tutaj u nas w Vancouver, dlatego te ceny, kupując domy oczywiście, bo nie trzeba być obywatelem Kanady, nie trzeba mieć pobytu stałego, żeby tutaj kupić dom. Kupić dom może właściwie każdy z każdego końca świata. Tak jak powiedziałem, domy może kupić każdy. Tak samo wy mieszkacie w Polsce, możecie sobie dom kupić w Kanadzie, jeżeli was na to stać. Ale jaki jest w tym cel? Nie, dlatego, że ceny domów u nas rosną horrendalnie w górę. Dlatego kupno cenu domu tutaj u nas w Vancouver to trzeba być już milionerem. Bez miliona dolarów akurat <coughs> nie ma co o czym mówić o kupnie byle jakiego, nawet domu do rozbiórki. To jest nawet śmieszne, ale przez ostatnie parę lat ceny rosną. Ja nie wiem, co się to dzieje tutaj u nas w Vancouver, ale to jest normalnie cyrk. Normalnej osoby normalnie nie stać już w tej chwili na kupno domu za 1,5 miliona czy za 2 miliony, bo nie wyobrażam sobie, jaka wysokość byłaby tego pożyczki. Nikt nie jest w stanie kupić domu za milion za gotówkę czy za 2 miliony. A są tacy ludzie przeważnie z Chin, którzy tutaj kupują poprzez swoich agentów real estate i oni kupują te domy tutaj bogacze, milionowe za gotówkę. Część domów kupują za gotówkę. To sobie proszę wyobrazić, jak te ceny domów U nas rosną 10, 20 czy więcej procent na rok. To ludzie próbują wszelkimi metodami kupywać domy i sprzedawać, po prostu żeby zarobić pieniądze, bo to jest najlepszy sposób na zarobienie pieniędzy, jeżeli ma się miliony czy tysiące dolarów, ale mówię o tysiącach, tysiące wtedy nie grają rachubę, bo trzeba mieć miliony, tak powiedziałem. Najgorszy dom kiedyś pokazali w telewizji, kosztował 2,5 miliona dom. Normalnie dom do rozbiórki, normalny syf, ubóstwo, to nawet śmiechu warto, ale ludzie jednak kupują. Kupują i odsprzedawają, bo te ceny, tak jak powiedziałem, z roku na rok rosną. Dlatego ludzie kupują, bo chcą na tych domach zarobić. I najciekawsza jest sprawa to, że ludzie nie zwracają uwagi nawet co kupują, dlatego nawet przepłacają te domy. <clears throat> Jest cena domu na przykład 1,5 miliona, 1,5 miliona ileś tam tysięcy. Oni dawają kilkadziesiąt tysięcy, nawet więcej za ten dom, żeby tylko go kupić. To nie jest tak, jak było dawniej w normalnych czasach, kiedy jak się sprzedawało dom, pamiętam, wystawiało się cenę domu, ale nigdy, rzadko kiedy sprzedało się za tą cenę, którą się wystawiło. Przeważnie trzeba było opuścić troszkę, żeby klient kupił, bo klient zawsze opuszczał cenę, tak jest normalnie, jak w każdym markecie, czy w ogóle wszędzie. Chcąc kupić, trzeba troszkę opuścić, żeby to lepiej wyglądało. A w tej chwili jest całkowicie odwrotnie. To jest sytuacja nienormalna. Tutaj u nas w Vancouver najbardziej, w Toronto też oczywiście, ale Vancouver jest pod tym względem na pierwszym miejscu z tym głupimi cenami. Po prostu ja uważam, że te ceny kiedyś spadną kolosalnie na dno, bo moja opinia jest taka, że to jest nienormalna sytuacja i o tych piszą w gazetach, że może być tak, że będzie wielki krach na domy i domy spadną o 50% ceny domu, bo one są sztucznie zawyżone. Nie wiem, kto za tym stoi. Mnie się wydaje, że za tym stoją banki, które po prostu chcą ludzi unicestwić. Chcą ludzi zebrać wszystkich, jak najwięcej ludzi do kupna domu, żeby później, jak będzie krach, żeby byli niewolnikami do banku. Ja to tak widzę, to jest moja opinia i to tak uważam i to wkrótce kiedyś tak będzie.
Dlatego, że te bardzo niskie procenty są na kupno domu. Poniżej 3% jest pożyczka na dom. Znaczy pożyczka, znaczy spłata domu. 3% pożyczka jest oprocentowana na 2,9, nawet 2,5%. Także ten mortgage do spłaty jest stosunkowo niski i dlatego ludzie kupują, ale no nie wiem, to jest moja opinia, ale ja bym się na to nie brał. Także to jest śliski interes i wszyscy piszą w gazetach i nawet ostrzegają ludzi, a ludzie nic nie wiedzą, nadal kupują. Kupują oczywiście, są biedni, coraz biedniejsi, bo wszystko ładują po to, żeby kupić dom, a nieraz nawet nie mają na żywność dla dzieci, bo widzą tylko pieniądze. Są ludzie, którzy nie zwracają na nic, tylko żeby jak najwięcej zarobić. Ja uważam, że życie jest tylko jedno i także na dzieci nie zwracają, dzieci są biedne, dlatego że ludzie wszystkie pieniądze wydają na domy tutaj w Vancouver. To się, tak jak powiedziałem, to się dzieje przez ostatnie kilka lat normalnie. Dlaczego, że obcokrajowcy, w większości Chińczycy, wykupują te domy tutaj. Dlatego to tak tutaj to wygląda. Także kupno domu w Vancouver dla początkujących jest w tej chwili niemożliwością. Także mnie to nie dotyczy, bo ja to nie zwracam na to uwagi już. Nie myślę kupować żadnych luksusowych domów. Tu, gdzie mieszkam, w zupełności mi to wystarcza. To tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.